Siemaneczko. Tak jak obiecałem, powiem, na jakich poziomicach pracujemy, bo tam kiedyś mnie się ktoś pytał. Ja to ogólnie nie mam nic tam do ukrycia takiego, wiadomo, no. Poziomice, na których pracuję, to jest Pro. Jestem z nich mega, mega zadowolony. Tą poziomicę dwumetrową mam, nie wiem, z pięć lat. Ta biała, ona też jest czarna, żeby nie było. Też ma około trzech lat. I te dwie, no ta była użyta na ostatniej jednej budowie. Tak, a ta w ogóle nie była używana. Leży sobie na zapas. Czeka na lepsze czasy. Są to naprawdę fajne poziomice. Dobrze się nimi ustawia narożniki. Akurat tak jak dla mnie, no to idealnie oczko jest na wysokości oczu, tak, minimalnie wyżej, co mi bardzo odpowiada. Teraz będę musiał jeszcze sprawdzić, czy ta moja dwójka po tylu latach trochę nie zakłamuje, bo nieraz mam takie wrażenie. I tak, mamy jak, jakie te właśnie poziomice. dwa, dwa i pół metra. Ta bodajże ma, nie pamiętam, sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt centymetrów? Kurde. Aż już się zakręciłem. Także akurat idealnie mi pasują do okien. Tak, sto pięćdziesiąt i ta jest sto dwadzieścia. Oraz tam yy, poziomicę pięćdziesiąt. Ona mi służy głównie do ustawiania belek, aby yy, narożniki były w poziomie. No i tam jakiś kątownik tak samo z firmy Pro, no trochę zabobiały, ale to i tak zawsze kwasem się przyleci, jest czyściuteńki. Resztę to jakąś szczoteczką i schodzi. Do tego jeszcze dochodzi łata no, do ściągania na mokro, czyli standardowo łata dwumetrowa, to jest łata Słowika, bardzo fajna łata. Yy, powiem szczerze, że pierwszy raz ją używam. Ona jest tutaj zamknięta fajnie. Tutaj kurna dobrze się trzyma w ręcach. Yy, zazwyczaj robimy na zwykłych H. Jest na pewno lżejsza, bo tu nie ma tego profila, ale ta dla mnie już z czasem przemówiła, tak? Nie będę ukrywał. No. Ogólnie krótszymi tymi H to tylko używamy je do sufitów, tak jak kurna łazienki i ciasne inne pomieszczonka, nie?